Zatrzymajmy naszą uwagę na chwilę na tych słowach Ewangelii, tak bardzo istotnych dla naszego duchowego życia. Zwróćmy uwagę przy pierwszym ołtarzu Bożego Ciała. To Jezus wskazał, gdzie będą spożywali Paschę. To Jezus polecił ją przygotować. To Jezus wziął i błogosławił chleb. To Jezus wziął kielich i odmówił dziękczynienie. To Jezus powiedział te słowa, do których się już przyzwyczailiśmy. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest moja krew. Przy tym pierwszym ołtarzu, słysząc jeszcze wypowiedziane przed chwilą słowa Ewangelii i wpatrując się w żywe ciało Jezusa, chcemy wyznać, że Eucharystia jest przede wszystkim darem. Nie jest nagrodą dla wybranych. Jest darem, jest codziennym pokarmem, jest lekarstwem. Gdyby Słowo nie stało się ciałem, gdyby Bóg nie stał się człowiekiem, gdyby ostatniej wieczerzy nie uczynił Jezus pierwszą wieczerzą każdej eucharystycznej uczty, Bóg nie byłby tak blisko każdego z nas. Może przez lata naszych praktyk niedzielnych, praktyk eucharystycznych, przyzwyczailiśmy się, szczególnie w Polsce, do tego, że msza święta jest na co dzień i że jest tak bardzo dostępna, jak chleb ze sklepu, który codziennie nabywamy, codziennie świeży. Dzisiaj, klęcząc przed żywym ciałem Jezusa, idąc za żywym Jezusem, chcemy dziękować za to, że Bóg przychodzi codziennie jako dar, że mamy to szczęście mieć Boga na wyciągnięcie ust, rąk i serca. Amen. Przy drugim ołtarzu zwróćmy uwagę na słowa, na informacje ewangelisty przy rozmnożeniu chleba, że wszyscy jedli do sytości.
Jezus widzi każdą ludzką biedę. Chce, żeby również uczniowie ją zobaczyli. Dzieli się nie tylko swoją ludzką wrażliwością, ale uczy także, jak pomagać drugiemu człowiekowi. Jego nauka brzmi tak. Najpierw trzeba zmienić serce swoje na miłosierne, żeby móc powiedzieć, żal mi tego tłumu. Najpierw trzeba zmienić serce na miłosierne. Następnie trzeba zobaczyć potrzeby drugiego człowieka. A to może nie być takie proste, żeby o 4000 ludzi powiedzieć uczciwie, nie mają co jeść. Potem trzeba szczerze przyznać się do tego, ile mamy i ile możemy dać innym. Kolejnym etapem jest modlitwa. Wzywanie Boga nie tylko z prośbą o to, by pomnożył to, czego nam brakuje, ale modlitwa także o to, by przyjął naszą wdzięczność za to, co jest. Kolejnym krokiem jest dzielenie się. Dzielenie się tym, co posiadamy. Ufając, że Bóg jakoś nie pozwoli nam zginąć. I kiedy w takim momencie Bóg spotyka się z naszym zaufaniem, obdarzy nas tak obficie, że zawsze pozostaną jeszcze resztki. Stąd ostatnim etapem jest niemarnowanie tego, co zostało. Taka jest nauka Jezusa. Tak było przy cudzie rozmnożenia chleba. Tak też ma być i w naszym sercu. Zmienić się na miłosierne, użalić się nad losem drugiego człowieka, przyznać się do tego, że posiadamy i ile możemy dać innym i modlić się, aby Bóg przyjął naszą wdzięczność za to, co już otrzymaliśmy. Tak jest za każdym razem przy cudzie eucharystycznym. Nie przyzwyczajajmy się do tego, że Jezus mnoży ten duchowy, cudowny chleb na co dzień, gdy zamienia chleb w ciało, a wino w krew swoją.
Przy drugim ołtarzu Bożego Ciała chcemy wyznawać wiarę w to, że jest możliwe, aby wszyscy jedli do sytości. Jest możliwe, by nikomu nie zabrakło chleba powszedniego. I naprawdę jest możliwe, by nikomu nie zabrakło ciała Jezusa. Potrzeba tylko potrzeby drugich połączyć z Bożą pomocą i naszym ludzkim miłosierdziem. Amen. Przy tym trzecim ołtarzu Bożego Ciała rozważmy ważną ewangeliczną perykopę o uczniach, którzy szli do Emaus. A właściwie była to ucieczka do Emaus, bo przecież szli w odwrotnym kierunku do Jerozolimy. Można by mieć pretensje do tych uczniów, że uciekają do Emaus, że nie zostali w Jerozolimie z innymi apostołami. A jednak rozmawiają ze sobą w drodze o tym, co się stało. Wszyscy o tym rozmawiają. I chociaż fizycznie daleko są od grobu Jezusa, sercem i słowem byli wciąż przy Nim. I do tej bliskości w słowie, chociaż pełnej zwątpienia i pytań, przychodzi Jezus. Jezus realny, Jezus cielesny, bliski, jak przyjaciel w drodze, jak ktoś, z kim można zasiąść do jednego stołu. I tłumaczy im wszystko i idzie z nimi, chociaż wie, że nie idą we właściwą stronę, chociaż widzi, że uciekają od pytań, kłopotów. Ale to zwątpienie spowodowało rozmowy. A obecność Pana Jezusa zrodziła tęsknotę w ich sercach za czymś głębszym. To coś więcej stało się Eucharystią. I to właśnie podczas swojej ucieczki, gdy zatrzymali się w Gospodzie, gdy Jezus pobłogosławił chleb, Eucharystia, którą przeżywali z Jezusem, otworzyła im oczy.
Eucharystia otwiera oczy w czasie różnych ludzkich zwątpień, kłopotów, trudności. Otwiera oczy i pozwala spojrzeć inaczej na życie. Przejrzenie na oczy dało im siły, aby wrócić do Jerozolimy. Powrót zamienił się w wyznanie wiary. Także i ta Ewangelia, którą przed chwilą słyszeliśmy, o tym, jak Pan zaprasza wielu na ucztę, jak Pan nieustannie zaprasza na Eucharystię. A przecież widzimy, że nie wszyscy odpowiadają, nie wszyscy przychodzą ci, którzy są zaproszeni. Iluż ludzi w naszym mieście, iluż ludzi w naszej parafii jest w drodze odwrotnej niż do Jerozolimy. Jak wielu ucieka od Eucharystii, jak wielu idzie w drugim kierunku. Módlmy się, aby wszyscy w naszej parafii przejrzeli na oczy, aby spotkali świadków, aby zobaczyli wielu z nas idących w dobrą stronę świadka Eucharystii, aby to im pomogło wrócić do świątyni, wrócić do kościoła, wrócić i przeżyć tę świętą godzinę, kiedy Pan Jezus łamie chleb dla nas i pozwala nam otwierać oczy na wszelkie wątpliwości i kłopoty. Módlmy się o to gorąco przy tym trzecim ołtarzu Bożego Ciała. Amen. Bardzo musi mu zależeć na jedności, skoro tyle o tym mówi na dzień przed swoją śmiercią. A jeśli mu zależy, to nie tylko o tym mówi, ale modli się do swojego Ojca. Bo przecież na modlitwie mówimy o tym, co najważniejsze, co najbardziej potrzebne, co tak bardzo zależne od samego Boga. Jak bardzo musi Jezus wierzyć w ludzi. Jak bardzo Jezus wierzy w ludzi, skoro modli się o to, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Zapytajmy, czy możliwa jest aż taka jedność między nami? Czy możliwa jest taka jedność, o którą modlił się Jezus w naszej parafii?
Taka jedność, jaka jest między Bogiem Ojcem i Jego Synem i Duchem Świętym. Czy Jezus modli się o postawę realną, możliwą? Jak bardzo to jest i dla nas ważne, że Jezus wierzy we mnie. Jezus wierzy w człowieka. Jak ojciec, który mówi do dziecka, dasz radę. Jak nauczyciel, który mówi do ucznia, poradzisz sobie. Jak trener do adepta, to nie jest ponad twoje siły. Eucharystia jest miejscem pojednania z Bogiem, z ludźmi i ze samym sobą. Dlatego, jeśli ma się zrealizować to, w co Jezus tak mocno wierzy, aby mogła nastąpić jedność w naszej parafii, potrzebna jest częsta Eucharystia w naszym życiu. Być może nie wystarczy tylko na święta, nie wystarczy obecność w niedzielę. Potrzebna jest częsta Eucharystia i częsta Komunia Święta. Nie nagroda, nie jakiś puchar zdobywców, ale codzienny pokarm. Jeśli będziemy się karmić często, jeśli wcześniej często będziemy się jednać z Bogiem w konfesjonale, w sakramencie spowiedzi, możliwa jest jedność w naszej parafii, o której marzył Jezus na dzień przed swoją śmiercią. Przy tym czwartym ołtarzu chcemy wyznać wiarę w to, że jedność między nami jest możliwa i że jedność między ludźmi rodzi się z Eucharystii. To ona, jeśli będziemy w niej uczestniczyć, jeśli będziemy ją adorować, jeśli będziemy się nią karmić, ona zasypie wszystkie podziały i zburzy mury między nami. To ciało i krew Jezusa tworzy w nas jedną rodzinę braci i sióstr w Chrystusie. To Eucharystia jest najpiękniejszą formą skutecznej modlitwy o jedność między nami. Amen.